Matematyka generalnie była prosta, nie miałam jakichś wielkich, większych trudności z rozwiązaniem tych zadań, także naprawdę jestem zadowolona, że generalnie z poziomu tych zadań. Znaczy, generalnie to matematyka była nawet chyba troszkę łatwiejsza niż polski, ale poziom historii matematyki też był taki znośny jeszcze, naprawdę nie było źle, także...
Jutro? Boisz się jutro języka?
Nie, jestem w klasie angielskiej, więc nie boję się jutra, bo właśnie cieszę się właśnie, że jestem bardzo dobrze przygotowana, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Nie udowodniłem, to jest czymś, z czym mam zawsze problem, udowodnianie zadań, a tak poza tym to łatwe była matematyka, gorzej z przyrodą.
Jutro z czego piszesz?
Z angielskiego.
Jesteś przygotowany?
Angielski jest prosty, podstawowy, a tylko z podstawowego są liczone punkty kwalifikacyjne do liceów.
Mi dzisiaj największą trudność sprawiły zadania, ogólnie ta część przyrodnicza. Tak, zadań z chemii i no chemia nawet, ale trochę tam z fizyki, z biologii. No ogólnie to nie najlepiej mi poszedł ten test. I czy próbne? Nie, próbne testy myślę, że były łatwiejsze. Wczoraj polski był bardzo akurat prosty, fajny. Myślę, że dobrze mi poszło z historią. Historia też była ogólnie materiał bardzo taki trudniejszy, był z całych 3 lat. Nie tak, że opierało się na jednej epoce czy tak dalej, czy tylko ogólnie było pomieszane wszystko. Język angielski.
Boisz się?
No, angielskiego bardziej mniej, bo to w sumie jak do szkół ponadgimnazjalnych liczy się tylko część podstawowa, rozszerzona nie, czyli nie boję się tak za bardzo angielskiego.
Znaczy ogólnie test był moim zdaniem dosyć łatwy. Najtrudniejsze było moim zdaniem zadanie typu udowodnij, że. Uważam, że jednak matematyka była łatwiejsza.
A co do jutrzejszego dnia boisz się języka?
Nie, myślę, że języki mi dobrze pójdą.